Hej, i dzisiaj będzie malutki poradnik, jak mieć po prostu mniej lagów. Tak, jak mieć po prostu mniej lagów, ten filmik będzie miał z minutę, dwie. No. Więc no. I dzisiaj jest poradnik, jak mieć mniej lagów. No to zaraz do was wrócę, bo... Czekajcie, zaraz do was wrócę. Mm, dobra, już jestem do, z wami. I to tutaj sobie wchodzicie w to kółko jakby. Settings klikacie. Ja tutaj mam, jak klikniecie sobie na to, to patrzcie, tutaj jak dołączy, to tutaj macie tak mało F P S-ów, tutaj w prawym górnym rogu, a jak se tutaj znowu ten i na jedynkę klikniecie, to macie tyle F P S-ów. Nie można normalnie grać. Może jeszcze taką jedną gierkę zagram. Nie wiem, czy mi się... O nie! No ten, na tablecie jest trudno grać w takie gry. Na przykład. No. Yy. Nie. Ja nie umiem w tą grę grać, ale raz miałem dziewiętnaście kili. Raz miałem dziewiętnaście aż kili, więc... A to były jakieś nubki, więc... No. No dobra, to już będzie na tyle tego poradnika. To pa.